Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk M41S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 lipca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. Falchion Knife właśnie został sprzedany. Po co, słuchajcie? Po to, żeby odkopać zapomnianą skrzyneczkę agenta. Ja naprawdę mam ogromny sentyment do tej skrzyni, otwierając je w mniejszych ilościach naprawdę mnie zawodziły, więc dziś mam nadzieję zrobić mega opening po prostu skrzyneczki z agentem, gdzie zdobędziemy po prostu najlepszych możliwych agentów. Więc tak chcę, żeby to po prostu wyglądało. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jakim jest kod WOWKETY na CSGO Skinsie, 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start, no i możliwość słuchajcie, dostania jednego tutaj z tych gratisików. Macie na przykład Shadow Daggersy, więc myślę, że naprawdę super opcja. Szansa na każdego skinu przy wpłacie z kodem WOWKETY. Grać i wpłacać na stronę można od 18 roku życia, a my będziemy sobie zaczynać nasz dzisiejszy odcineczek, więc schodzimy po skrzyneczkę Agent, która aktualnie kosztuje 70 zł i 7 groszy, więc taki jest koszt właśnie tej skrzyneczki. Powiedziałem, że otworzymy 22 takie skrzyneczki. Niestety, bądź stety oszukałem was troszeczkę, bo otworzymy tych skrzyneczek zdecydowanie więcej. Więcej, czyli po prostu będziemy otwierać i zostawiać tylko lepsze skiny, bo naprawdę chcę tą skrzyneczkę tak konkretnie wytestować. Nie chcę się liczyć tych skrzynek, zobaczymy, może będzie tylko taki tytuł, albo wpiszę coś innego, zobaczymy. Otwieramy po dwie skrzyneczki, więc to też nie jest mało. I mam naprawdę nadzieję na jak najwięcej tych kozackich agentów, żeby nie było tak, że wiecie, wypadają albo ci totalnie średni, albo ci najgorszy, więc dobra, jest taki dosyć przyzwoity, więc niech po prostu sobie zostanie. Czyżby, słuchajcie, pierwsze kozackie otwarcie, czy właśnie ono przybywa? No prawie, prawie kozackie, no ten skinek popsuł akurat i przez niego nie było aż takie ultra kozackie. To będzie dobre, to będzie dobre, to już musi być dobre, tak czy nie, tak czy nie, tak czy nie, nie znam. No i pięknie, no i dobra, o to chodziło, słuchajcie, o takie otwarcie, no nie? Żeby tych było jak najwięcej i to będzie faktycznie wtedy stara forma tej skrzyneczki, czyli ultra kozackiej skrzyneczki agenta, którą zawsze fajnie było sobie pootwierać, czy to na bitewkach, czy to w standardowym openingu. Ta skrzyneczka naprawdę nie zawodziła. Ej, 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 coś tam, coś tam grzebie ta skrzynia, coś tam, coś tam z niej wypada. Idziemy sobie teraz dalej i tutaj chyba będzie takie najsłabsze. Nie, no nie aż takie najsłabsze. Mogło być gorsze. Mogło być gorsze, nie ma co się oszukiwać. I teraz jak to się prezentuje? Tak, nawet, nawet. Po prostu. Nawet, nawet.
Nie idzie to źle, widzowie, nie idzie to źle naprawdę. Tylko czekamy tutaj jeszcze na taki jeden przebłysk przynajmniej, żeby tutaj tak błysnęło takim skinem, który nam poleciał wcześniej lub jeszcze lepszym, czyli tym po prostu z najwyższej półeczki, no nie? Żeby taki skinek jeszcze dziś nam wpadł, byłoby naprawdę super. Naprawdę super. Ten nie ma, dobra, nie ma go tutaj, więc to nie jest żadna najwyższa półka. Okej, tutaj też się pozbywamy. Nie no, sporo tych skrzyń, naprawdę sporo tych skrzyń. Ja chyba będę otwierać po 3. Chyba będę otwierać po 3, żeby wam jakoś super mega długo tego, no nie przedłużać po prostu odcinka. W ten sposób, żeby po prostu nie przedłużać odcineczka. Wjeżdżamy sobie tutaj i mamy 105, ok, czyli ten jeden zostaje, no też nie jakieś najlepsze otwarcie. Liczyłem na dużo więcej, liczyłem na dużo więcej. No to by było spoko, ale też zobaczcie, kurczę, z tych wszystkich naprawdę czasami przytrafiają się mega słabe otwarcia, że nad nie ma tutaj żadne by nie było na przykład jakieś dobre. I teraz, jak to się prezentuje? Czy to już jest troszeczkę lepsze? Czy pierwszy raz potrójne otwarcie będzie spoko? Nie, jasne, że tak. Dobra, pierwszy raz mamy potrójne otwarcie jako spoko, tylko spoko to jest za mało. Spoko to jest naprawdę za mało. My tutaj czekamy na naprawdę rozgrzanie serwerów CSGO Skinsa do maksa, no i trafienie czegoś najlepszego. No i co, to jest znowu chyba spoko otwarcie, tak? Chyba że naprawdę by zawiedli ci agenci, ale nie zawodzą tak aż mocno, więc to jest naprawdę kolejne spoko otwarcie, więc mamy już dwa spoko otwarcia, nawet pod rząd. Co to jest? Czy znajduje się gdzieś tutaj? Dosyć mocny agent, ci po prostu nie zawiedli jakoś mega mocno i mamy aktualnie najlepsze otwarcie, po prostu trzy skrzynkowe. Nie stać nas na trzy skrzynkowe, więc zostaje nam dwuskrzyneczkowe otwarcie, więc klikamy sobie dwuskrzyneczkowe otwarcie. Co teraz mamy? Pyk, pyk. 154, czyli pojedyncze otwarcie przed nami. Czy to jest ostatnie otwarcie skrzyneczki agenta? Czy jest to... Kurde, i to by było spoko, no nie? Żeby to tutaj było. Że to było tutaj, byłoby spoko, a tak nie jest do końca. No i co, natrafialiśmy troszeczkę tych agentów. Najgorzej na pewno nie jest, najlepiej też nie. Co bym chciał zrobić? Co bym chciał zrobić, widzowie? Chciałbym na przykład ten najmocniejszy agent, którego trafiłem, leci do was, więc tak chcę, żeby właśnie tak było, czyli macie najmocniejszego agenta jeszcze ode mnie, po prostu macie na niego szansę przy wpłacie. Tych agentów, kurczę, może i bym się pozbył, tylko teraz czy my się damy radę odbudować? Czy naprawdę chcę sprzedać wszystkich? Nie, dobra, nie chcę wszystkich. Nie chcę wszystkich, sprzedajmy tych 105, 105, 102 i to. Dobra, ci niech zostaną, ci niech już zostaną, po prostu, żeby było cokolwiek. Co, znaczy sporo nawet w sumie, żeby było, ale no to niech po prostu leży. To niech po prostu leży i czeka na swój czas. Dziś ten czas nie jest. Dziś czas jest na po prostu tamtych agentów i pootwieranie tutaj czegoś jeszcze.
Żeby wygrać PaySafe kartę, napisz, jaki jest twój ulubiony napój gazowany i liczbę od 4 do 8. Ostatnio robiliśmy taktykę z tymi skrzyneczkami drużynowymi. Najgorzej nam nie wyszła. Ostatnio skrzyneczka zbagowana, eventowa, nie do końca śmigała, więc też odpuścimy sobie temat. No i czy chciałbym zrobić bitewkę z agentami? Czy ja chciałbym to zrobić, drogi? Chciałbym. Ale czy ona dobrze wyjdzie? No totalnie nie mam pojęcia. Szczerze, szczerze. Totalnie nie mam pojęcia. Brakuje nam 6 złotych. Dobra, mamy to. No i jeden na jeden jednak, no nie? Ja nie chcę tutaj wjechać całością, tak, że wiecie, w bitwę trzyosobową. Żeby to była trzyosobówka, to by musiała być słabsza bitwa. Jak robimy taką, wiecie, maksymalną, że maksymalną, no to ja sobie po prostu wjadę 1 na 1 w ten sposób. No i dobra, wrzucamy sobie tutaj przeciwnika i zobaczmy, co tutaj po prostu się zadzieje na CSGO Skinsie, więc klikamy. Co strona postanowi? Kto zostanie zwycięzcą? Kto trafi najlepszych agentów? Czy będę to ja, czy bocik? Pierwszy skin jest lepszy u mnie, ale nie jest nadal najlepszy, jest dosyć słaby. Więc tutaj ciągle czekamy jednak na oświecenie skrzyneczki, że po prostu odpali swoje armaty i <laughs> rzuci nie takimi skinami, na pewno nie takimi. My czekamy coś na czerwono, o na przykład na tego agenta, no nie na przykład na tego agenta, którego on tutaj miał niżej, na niego jak najbardziej czekamy i patrzcie, kurczę, poczekałem i się pojawił. Super, super. Czyli wychodzi na to, że bitwa już jak najbardziej będzie spoko, ale czy będzie coś wyżej niż spoko? No jeszcze w ostatnich agentach coś tam można ciekawszego trafić. Nie do końca jest super ciekawi, ale bitwa jak najbardziej, słuchajcie, udana. Więc ja lecę odebrać swoje rękawiczki dzisiejsze. Chyba że tak, glowsy możemy, ok. Czyli otwieramy sobie rękawiczki i z tego, co nam zostaje, już idziemy po kosę do kompletu, no nie? Więc w ten sposób sobie to rozegramy. Ja chcę, dawaj, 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 jakieś fajne, jakieś fajne rękawice. Czy jesteście fajne? Czy jesteście fajne? Czy jesteście fajne? No takie nie super, do końca nie fajne, ale też są na pewno gorsze, więc okej, mamy rękawice, mamy rękawice. Teraz pytanie, 145, która skrzyneczka będzie chciała mi teraz pomóc w zdobyciu mojej koski do kompletu, do rękawic, żeby pasowała. Slime Gigabuła, fajne duo, ale do tego duo dodamy sobie jeszcze Spring Case'a po buście, więc będzie jeszcze fajniej. I teraz sobie poklikamy tutaj 117, 130, 142. Okej, czyli 7 skrzyneczek i tutaj już idziemy w 3 osoby, no nie? Czyli tutaj jakby to zwycięstwo faktycznie było, możemy naprawdę daleko zajść. Możemy naprawdę daleko zajść w tym odcinku, nie, żeby tutaj te faktycznie zwycięstwo się O, mogłem poczekać, mogłem poczekać, widzowie, mogłem poczekać, bo jak najbardziej tutaj się może chętni by znaleźli. No jednego na pewno znaleźliśmy. Co mamy tutaj dalej?
I mamy najlepszego skina raczej, tak jest, jest to najlepszy skin. Szkoda, że field tested, mogło być coś troszeczkę w lepszym stanie, ale Baskila to nie pogardzę, na pewno nie pogardzę Baskilem. Na pewno super. Ej, czyli co tutaj mówicie, widzowie? Czyli jednak po tą koskę będziemy sobie tuptać? Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Tylko kurde, ci przeciwnicy, no nie? Co oni tutaj wyprawiają? Nie chcą nic fajniejszego trafić. Teraz chata Teriska nawet spoko będzie, ale to jest tylko spoko, tak jak ja to mówię już wielokrotnie, za dużo w sumie. No i co? Jest zwycięstwo, jest zwycięstwo, przyjemne zwycięstwo, nie powiem, że nie, które do koski nas powoli prowadzi. Małymi, bo małymi kroczkami, ale kierunek koska objęty. Teraz co by tutaj otworzyć? Zrobimy tych agentów na 3. Zrobimy tych agentów na 3. To będą tylko i wyłącznie 4 skrzyneczki, więc naprawdę to nie będzie długie. Ale kurczę, agencik, coś tam się działo, coś tam się działo, więc może, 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 dzięki niemu też koska właśnie będzie. Więc zaczekamy sobie dosłownie niedużą chwileczkę. Gracze, nie wiem, chyba, nie wiem, czy gracze są zrażeni tak samo do skrzyneczki z agentami jak ja. Znaczy ja już tak bardzo nie jestem, już tak bardzo nie jestem po dzisiejszym. Naprawdę te skiny były ok. I sprawdzamy, czy teraz jeszcze będę ją, czy po prostu już polubię. O, jeśli tutaj zwyciężę fajnym agentem, no to naprawdę polubimy się ze skrzyneczką, będzie dużo, dużo częściej się pojawiała i to powinno być tu. To powinno być tu. I już by było spoko. No ale jeszcze mamy szansę, widzowie. O kurde, czerwony agent. Aj, myślałem, że czerwony to fajniejszy jednak agencik, a nie coś takiego. No i w ostatniej jest ta nadzieja, że utrafimy, nie, no to pewnie coś podobnego jak tamci, no właśnie, coś podobnego jak tamci. No i niestety, niestety to już się nie udało. Mamy jeszcze te 12,56, więc to też coś z tego zawsze można zrobić. Więc jak najbardziej trzeba skorzystać sobie. Co my zrobimy? Chyba to. Chyba coś takiego. Z tych wszystkich skrzyneczek to chyba wolę właśnie rzucić sobie eventóweczkę. Więc ja czekam, aż tylko można będzie przywołać boty. Przywołuję je sobie najszybciej, jak się da. No i patrzymy. Patrzymy, czy jeszcze coś się wydarzy, czy jednak nie. No bitwa czteroosobowa super łatwa do zwycięstwa nie jest, ale czasami nam to siada. No ale jednak nie dzisiaj, więc mamy zakończenie. Udało się nam zdobyć czterech fajnych agentów plus rękawice. No do koski już niestety dojść się nie udało. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.